Kiedyś oliwa wypływa sprawiedliwa. Ja spokojnie na to patrzę, ponieważ tak naprawdę to ja nigdy nie byłem laureatem Złotych Lwów. Więc jak gdyby przeskakuję z srebrnych od razu do platynowych. Ale ja rozumiem, że to nie chodzi tylko o lwy, tylko chodzi o tak zwany dorobek. Zawsze jest tak, że jak ja zrobię jakiś film, to potem mówię, to już chyba ostatni, bo ja już nie dam rady, już nie mam siły i tak dalej. A potem jednak robię jakiś film. Więc tym razem nie będę obiecywał. Mogę tylko obiecać, że jak dostanę coś pośmiertnie, to już na pewno wtedy przestanę robić film. Ale wracając do tych lwów. Ja się urodziłem we Lwowie. Patronem Lwowa jest lew i lwy, które stoją pod ratuszem, od dzieciństwa mi to towarzyszyły. Do tego wszystkiego urodziłem się pod znakiem lwa. Więc po prostu ja uważam, że to mi się zwyczajnie należy od urodzenia. Ale serio mówiąc, to jest przyjemne podsumowanie. I na szczęście nie jest to tak, że potem już nic nie można zrobić, bo ja właśnie zamierzam coś zrobić. Natomiast patrząc na to już jak najbardziej poważnie, bez żartów, no to rzeczywiście jest jakaś satysfakcja, że w końcu się okazuje, że to, co robiłem, nie poszło na marne, że coś z tego zostało, że są ludzie, którzy to pamiętają i pamiętali i oni prawdopodobnie spowodowali, że ja teraz to dostaję.